Dzisiaj przede mną przepiękny karabinek PCP firmy AirMaks. Czeska firma, która wyprodukowała fantastyczne karabinki. Katran. Nazwa pochodzi od gatunku rekina. Karabinek jest, że tak powiem, troszkę taką kopią FX-a, ale jest tańszy, ale jest tak samo dobrze wykonany. Butla jest wykonana z karbonu, posiada regulator. Pompować można karabinek do 300 bar. Jest wykonany ze stopów aluminium i waży bardzo malutko, bo jeżeli mnie pamięć nie myli, 2,2 kg, więc jest to jeden z lżejszych karabinków. Posiada już zintegrowany tłumik i łamaną kolbę, którą można przycisnąć i jednym ruchem możemy złożyć karabinek. Tutaj magnes nam przytrzymuje kolbę. Wtedy karabinek jest bardzo mały i kompaktowy. Można go spokojnie wsadzić do jakiejś małej torby, plecaka i tak dalej i sobie przewieźć. Normalnie w tą stronę. Hop, otwieramy i karabinek mamy otwarty. Dodatkowo mamy regulację tutaj szyny policzkowej i stopki z tyłu góra dół, także można ustawić wszystko pod swoje preferencje. Chwyt pistoletowy typu AR-15, blokowanie spustu oraz spust jest regulowany, ma regulowane dwie drogi, pierwsza, druga spustu oraz czułość spustu. Testowałem karabinek, wszystko chodzi perfekcyjnie, dokładnie tak jak w FX Impact. Niesamowita pojemność magazynka również, ponieważ przy kalibrze 5,5, to jest właśnie kaliber 5,5, czyli 22, to jest 16 sztuk. Widzimy manometr. Kartusz możemy pompować spokojnie do 300 bar. Naprawdę jestem zachwycony wykonaniem tego karabinka. Czesi zrobili kawał dobrej roboty. Oby, jest to nowość na rynku. Mówię, oby sprzęty były niezawodne. To moim zdaniem z czasem będzie to duża konkurencja dla FX i będzie to numer 1 na polskim rynku. Tutaj mamy test skupienia na 25 metrów, jedna dziurka. Także naprawdę piękny, piękny sprzęt. Zademonstruję zaraz magazynek.
Tutaj mamy 15-strzałowy magazynek. Magazynek jest naprawdę świetnie wykonany. Dźwignia chodzi dosłownie bardzo delikatnie, w zasadzie na dotyk palca. Już możemy spokojnie wyciągnąć i wysunąć magazynek. Aby magazynek załadować, musimy tak jak w każdym napiąć sprężynę, zablokować, włożyć śrut i to w zasadzie tyle. Magazynki są już zrobione tutaj z metalu czy stopów aluminium. Jedynym plastikowym elementem jest element w środku, czyli nasz bębenek, który będzie się przesuwał pod wpływem uwalniania sprężyny i będzie indeksował kolejny śrut. Karabinek dzisiaj idzie do klienta, więc pozwoliłem sobie sfotografować ten piękny okaz i, że tak powiem, powiedzieć kilka słów i pokazać go w całej okazałości. Naprawdę elementy użyte i wykonanie jest pierwsza klasa, z bardzo dobrych materiałów wykonany karabinek. Także mamy tutaj opis 5,5, kaliber 22. Delikatnie wsadzamy magazynek, jest klik. Nie musimy używać wiele siły. Dźwignia zamyka się dosłownie sama. Nic nie haczy, nic nie szura. Może zademonstrujemy jeszcze strzał. Teraz mamy safe zabezpieczony. Musimy z drugiej strony odbezpieczyć. Zabezpieczony. Pierwsza droga. Pierwsza droga. Pierwsza. Druga strzał. Na dotyk. Naprawdę ustawiony fabrycznie na dotyk. Nic nie trzeba robić, nic nie trzeba poprawiać. Sprężyna zbijaka. Żeby troszkę mu podnieść energię. Jeszcze nie wypatrzyłem sprężyny. O, mam. Sprężyna zbijaka jest schowana tutaj, pod kabłąkiem. Jeszcze nie jest wkręcona na maksa, więc jest jakaś tutaj jeszcze możliwość energii. Szyna o standardzie 22 mm, ale bardzo ładnie wykonana szyna. Nie ma jakichś niedoróbek, równa i tak dalej. Nie tak jak w niektórych tureckich karabinkach, w zasadzie w większości. Nawet czasem ciężko jest dobrać montaż, żeby coś sensownego założyć. Chwyt naprawdę super wyprofilowany. Wszystko jest rozbieralne, kompaktowe. Tak jak we Fixie. Możemy sobie uchwyty wymieniać, możemy sobie wymieniać kartusze.
Zobaczymy, jak w przyszłości będzie z lufami, ale myślę, że z lufami też nie będzie problemu. Do tego karabinka, tak jak mówiłem, regulowana baka, regulowana stopka. Naprawdę jeden z najbardziej ergonomicznych karabinków. Jeżeli ktoś się kocha w krótkich, kompaktowych bullpupach, to jak najbardziej polecam ten sprzęt, bo jest godny niemałych pieniędzy, bo kosztuje gdzieś tam w granicach 5200, ale naprawdę wykonanie, celność i jakość użytych materiałów jest pierwsza klasa. To w zasadzie tyle. W terenie może kiedyś uda się coś nagrać więcej i pokazać możliwości karabinka, celność.